Piłkarze Legionovii są bardzo bliscy wywalczenia miejsca dającego utrzymanie w zreformowanej drugiej lidze, ale muszą w końcówce rundy wiosennej zdobyć jeszcze kilka punktów. Sobotni mecz ze Stalą Rzeszów na własnym boisku jednak nie wyszedł podopiecznym trenera Marka Papszuna. Zwłaszcza niefrasobliwa gra w obronie mogła zdenerwować kibiców Legionovii. Gospodarze prowadzili 1-0 od 24 minuty po strzale Kamila Tlagi i wydawało się, że kontrolują przebieg wydarzeń na boisku. Jednak w 40 minucie nastąpił pierwszy poważny błąd. Dawid Ryndak podał piłkę do Rafała Lisieckiego, który następnie odegrał ją do Piotra Prędoty, a najlepszy strzelec Stali bez problemów skierował futbolówkę do bramki Legionovii. 4 minuty później bliski zdobycia gola był Marcin Stańczyk, ale nie trafił w piłkę. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy Stal mogła prowadzić 2-1. Tym razem Mateusza Matrackiego wyręczyła poprzeczka. 10 minut po przerwie goście mogli prowadzić, ale odbita piłka na szczęście dla gospodarzy minęła bramkę. W 59 minucie znakomitym uderzeniem z rzutu wolnego popisał się Marek Lędzion i Legionovia objęła prowadzenie 2-1. Radość nie trwała jednak długo. Minutę później Marcin Stańczyk podał piłkę do rywala i Łukasz Jamróz bez problemów zdobył wyrównującego gola. Po upływie kolejnej minuty Stal prowadziła już 3-2. Dośrodkowanie z lewej strony wykorzystał Piotr Prędota. W 74 minucie piłka po raz czwarty znalazła się w bramce Legionovii, ale asystent sędziego zasygnalizował pozycję spaloną i arbiter gola nie uznał. Gospodarze grali źle nie tylko w obronie, ale także w ataku nie potrafili wykończyć wybornych sytuacji. W 90 minucie Lędzion stanął przed szansą powtórzenia swojego strzału z 59 minuty, jednak tym razem nie trafił w bramkę. Gospodarze do końcowego gwizdka sędziego starali się zdobyć wyrównującego gola, ale nie potrafili zakończyć akcji skutecznym strzałem i mecz zakończył się zwycięstwem Stali Rzeszów 3-2. Ponieważ nie był to najlepszy występ zespołu Marka Papszuna, Legionovia wciąż musi walczyć o utrzymanie pozycji nad strefą spadkową. Aktualnie zajmuje szóste miejsce i ma tylko 2 punkty przewagi nad dziewiątą Olimpią Elbląg. Szans na uratowanie się przed spadkiem nie mają już Świt, Concordia, Garbarnia i Motor Lublin. W grupie drużyn walczących o awans blisko osiągnięcia celu jest Pogoń Siedlce. Siarka wciąż musi uważać, aby nie dać się dogonić Wigrom Suwałki.
Do zakończenia rozgrywek zostały jeszcze cztery kolejki. W środę 21 maja o godzinie 19 Legionovia zagra na wyjeździe ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. 3 dni później, w sobotę 24 maja, do Legionowa przyjedzie Radomiak Radom. To spotkanie zostanie rozegrane o godzinie 17.